Siemano widzowie, witam Was w spóźnionym kolejnym odcinku z Broken Ranks w serii, w której przedstawiam postęp na mojej postaci. Już przechodzę do ekwipunku, nie ma co zwlekać, e, wiele się tutaj nie zmieniło. Na pewno z ważnych rzeczy karat na srebro dwa wbiłem, był na srebrze jeden, więc yy, superancko. Mm, do tego dwa Magni Driffy doszły, tutaj na zredukowanie obrażeń i jego udało mi się pozyskać przez ulepszenie e, moich driffów, dlatego też mało tych kamyków tutaj jest obecnie. E, tutaj Magni Driff e, Grud na uroki. No i z progresu dalszego to może poziomy na kamyczkach, ponieważ e, w poprzedni weekend był event związany z psychoexpem na wieży oraz na losach. Ja tam sobie troszeczkę tej wieży pobiłem. E, w tym tygodniu był, e, był event na Heurokratesie, gdzie był podw- było podwójne doświadczenie, gdzie ja właśnie wbiłem dziewięć poziomów. Chciałem wbić dziesięć, no ale e, godzina była już późna, ja musiałem kłaść się spać, żeby wstać do pracy. Mm, także jest dziewięć poziomów, może to i lepiej ze względu na to, że nie mam itemów e, skompletowanych tak naprawdę. E, mam malutko złota, bo wszystko przepaliłem na exp, to jest to, co mi zostało. Mm, I w tym, w ten weekend e, będzie event, gdzie zwiększone zostaną, zostanie zwiększona szansa na drop z Komandora. Zamierzam to wykorzystać i nadrobić tyle, ile będę mógł, e, żeby zarobić i do kolejnego odcinka ubrać ekwipunek na osiemdziesiąty piąty level oraz delikatnie go tam ulepszyć, no i wiadomo, zadbać o te kamyki. Pokrótce to by było wszystko. Chciałbym, żeby ten odcinek był króciutki, bo dużego progresu co prawda nie zrobiła moja postać, mm, więc w trzech minutkach mam nadzieję, że się zamknę. Tu jest kruczek, pięćdziesiąty szósty poziom, nie pamiętam jaki miał na poprzednim odcinku, ale chyba pięćdziesiąty piąty, a jak nie, no to mm, dużo biegałem drużynowo posłów, więc on mało tego expa zdobywa. No i to by było na tyle. Co do challenge'u smokowego, mm, nic tutaj się ciekawego nie dzieje ze względu na to, że nie biję tych smoków, mm, ponieważ cały czas były albo eventy, albo y, po prostu inne zajęcia. Obiecuję, że jeszcze się za to wezmę. Jest sto jedenaście smoków, więc od początku challenge'u zrobiłem y, nawet nie sto, więc jest bieda. No ale obiecuję Was, widzowie kochani, y, wezmę się za to i uda się skończyć ten challenge pięciuset smoków. Będę zapisywał te dropy, y, ale to już w kolejnych odcinkach. Wydaje mi się, że to by było na tyle. Mm, króciutki odcinek, trzymajcie się cieplutko, dziękuję, że obejrzeliście. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oczywiście. Widzimy się w niedzielę za dwa tygodnie. Życzę dużo dropów i expa. Trzymajcie się cieplutko i na razie cześć.